Hej, z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mięcie, roślinie wielu właściwości zdrowotnych, która między innymi może Wam pomóc w przeziębieniach. Zapraszam do oglądania. Na świecie wyróżniamy już około czterdziestu gatunków mięty. W samej Polsce występuje ich aż dziewięć gatunków. Ja opowiem Wam dzisiaj o jednej z najpopularniejszych uprawianych odmian, czyli o mięcie pieprzowej. Ta odmiana mięty powinna rosnąć w glebie próchniczej, przepuszczalnej, wilgotnej i zasobnej w wapń. Stanowisko wokół mięty pieprzowej powinno być odchwaszczone. Mięta powinna rosnąć z dala od innych roślin, ponieważ wypuszcza rozłogi, przez co uważana jest za roślinę bardzo ekspansywną i gdy tylko postaramy się, żeby była nawodniona, zapewnimy jej w miarę słoneczne miejsce oraz gdy będziemy obcinać jej suche pędy, to będziemy mogli cieszyć się ogromną ilością krzaczków mięty. Surowcem mięty jest liść oraz ulistnione szczyty roślin. Zbiór liści zaczynamy w drugiej połowie czerwca, w momencie gdy roślina zakwitnie. Z mięty możemy zrobić wiele ciekawych rzeczy. Ja polecam zrobienie syropu miętowego, którego możemy pić razem z wodą jako lemoniadę, polewać naleśniki czy placki. Do zrobienia go wystarczy nam tylko sok ze świeżej cytryny, pięćset gramów mięty, pół litra wody i pięćset gramów cukru. Stawiamy wodę wraz z cukrem na ogień. Gdy się zagotuje, dodajemy zmiksowaną miętę wraz z sokiem z cytryny i gotujemy przez jeszcze około pięć minut. Następnego dnia syrop przelewamy przez sitko z gazą i ponownie zagotowujemy. Po zagotowaniu syrop rozlewamy do butelek. Poza syropem mięta nadaje się oczywiście do herbatek, lemoniad, sorbetów, lodów, koktajli, cukru miętowego i wielu innych rzeczy. Z mięty, podobnie jak z lawendy, zrobić można wyrazisty olejek. Olejek miętowy jest często stosowany w preparatach do inhalacji i w rozgrzewających maściach. Istnieje także dość łatwy sposób sporządzenia własnej miętowej soli kąpielowej. Kąpiel w takiej soli pozwala nam się rozluźnić, wspomaga nasz układ odpornościowy, wspomaga krążenie krwi, a poza tym kąpiel ta nas orzeźwia. To jedynie kilka pozytywnych skutków dla nas wynikających z miętowych kąpieli. Jak już wspomniałem, mięta ma bardzo dużo właściwości zdrowotnych. Pomaga w bólach brzucha i niestrawnościach, wspomaga trawienie, działa żółciopędnie, łagodzi astmę, uspokaja i ułatwia relaks. Powoduje świeży oddech, poprawia naszą odporność i jest lekiem na katar. Mięta ma także właściwości antybakteryjne i antywirusowe. Mięta niweluje też brak apetytu. Mięta jest także bogata w witaminy, takie jak chociażby witamina A, C, B jeden, B dziewięć oraz w minerały, takie jak magnez, miedź, żelazo, potas, cynk, fosfor, a także selen.
Mięta jednak, jak każde zioło, posiada także i przeciwwskazania w użyciu. Naparów i olejków miętowych nie należy stosować u dzieci poniżej drugiego roku życia, u osób z chorobą refluksową przełyku, a także u osób cierpiących na zgagę, gdyż stosowanie mięty może ją jeszcze bardziej nasilić. Z ciekawostek powiem Wam, że mięta jako lek stosowana już była w starożytności. Znaleziono ją w egipskich sarkofagach oraz pierwszych spisach leków. W samym sarkofagu mięta także nie znalazła się przypadkowo. Była stosowana do mumifikacji zwłok. Ciekawostka, która mnie zaskoczyła, dotyczy słynnej mięty pieprzowej, która, jak się okazuje, nie występuje w naturze. Jest ona mieszanką utworzoną z mięty zielonej i mięty nadwodnej. Do stworzenia wspomnianej mieszanki doszło w Anglii w siedemnastym wieku. Istnieje wiele odmian i kultywarów mięty, które wydzielają naprawdę przeróżne zapachy. Znaleźć możemy takie ciekawe odmiany jak mięta czekoladowa, jabłkowa, cytrynowa, ananasowa, a także odmiany mięty, które pachną jak inne zioła, na przykład mięta lawendowa. Podsumowując, uważam, że mięta to fantastyczne zioło ze względu na łatwość jej uprawy, a także jej dobry smak i wiele zastosowań w kuchni, które idą w parze z właściwościami leczniczymi. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że zaczniecie uprawiać miętę. Do zobaczenia!